Epic Games coraz bardziej nas zaskakuje i rozpieszcza graczy współpracami, jakie zawiera, które skutkują unikatowymi skórkami czy eventami w swojej najbardziej rozpoznawalnej grze, czyli Fortnite. A w dzisiejszym odcinku przedstawimy wam najciekawsze i najgłośniejsze z nich. Ja jestem Hegmund, a wy oglądacie Just Geeks. Jednym z ciekawszych wydarzeń w Fortnite była bez wątpienia premiera nowego utworu Travisa Scotta w postaci koncertu w grze, za którego oglądanie mogliśmy otrzymać darmowe nagrody. Przy okazji eventu wyszły również skórki do zakupienia w sklepie. Następna na naszej liście jest współpraca Epica z Sony, na mocy której ostatnio dostaliśmy skórki z filmu Spiderman No Way Home w różnych wariantach oraz możliwość huśtania się na sieci w trybie Battle Royale, dzięki której możemy poczuć się jak prawdziwy Spiderman. Jeszcze wcześniej dzięki tej samej kolaboracji otrzymaliśmy skórki z filmu Venom dwa Let There Be Carnage, tytułowego Venoma do kupienia, a również tytułowego Carnage'a do odblokowania za wyzwania w grze. Warto również wspomnieć, że ta sama współpraca wprowadziła do gry pierwszego bohatera z innej dużej gry, a mowa tu oczywiście o bogu wojny Kratosie. Kolejna na naszej liście jest współpraca ze znanym hollywoodzkim aktorem, a chodzi konkretnie o Dwayna The Rocka Johnsona, który osobiście wcielił się w jedną z postaci w wątku fabularnym gry oraz oczywiście otrzymał własną unikatową skórkę z odwzorowaną jego twarzą, która była do zakupienia w sklepie. Kolejny na naszej liście jest Marshmello, znany i popularny D J, którego nagrania biją rekordy popularności na całym świecie. Muzyk nie ukrywa też swojej wielkiej sympatii do Fortnite i dał temu niezwykły wyraz, organizując swój koncert w grze. Wydarzenie spotkało się z gigantycznym zainteresowaniem i według aktualnych doniesień występ oglądało jednocześnie ponad dziesięć milionów osób w grze. Koncert w grze od studia Epic Games dała też jedna z najpopularniejszych artystek popowych, a mowa tu o Arianie Grande. Piosenkarka nie dała jednego koncertu, a zapewniła nam wręcz całą trasę. Oprócz wydarzeń muzycznych deweloperzy mieli dla graczy inne atrakcje z okazji eventu. W Fortnite pojawiły się naturalnie nowe elementy kosmetyczne, w tym kostium Ariany. Na koniec powiemy o największym crossoverze Fortnite z anime. Najnowsza współpraca Fortnite z Naruto Shippuden już pobiła rekordy wcześniej ustalonej gry. Seria anime jest jedną z najpopularniejszych na całym świecie, a scena Fortnite wyraźnie pokazała swoje podekscytowanie. Pojawienie się Naruto w grze obejmuje mityczną broń w grze i co najważniejsze kilka kosmetycznych strojów, kilofy i lotnie. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zachęcamy Was również do zasubskrybowania kanału. Pozostałe miejsca, w których możecie nas znaleźć, macie w opisie. Mówię do Was Hegmund, trzymajcie się ciepło, cześć!